Tank time? XD. Chodź, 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 chodź. Się gdzieś schować na boku, pierdolę gdzieś tutaj, nie? To gówno najlepiej. Tu gdzie stoję. A, gdzieś tu bym się skitrał, albo coś w tym guście.
Vader się zbliża!
Ciłeś?
Tak.
No fajny, mocny push, tak? Wyjebał go? Nie, pewnie, że nie. Pewnie, że nie. Mocny push to był. Karta na mocny push wzięta. No, oczywiście, kurwa. Dobra, mogę sobie i tak jebać, kurwa. Pedały, kurwa. No i ja dostaję, kurwa, 10 metrów? No tak! Żyk. I on ma do mnie doskoki po 10 metrów na plecy, tak? Ja nie mam żadnych. Nigdy, kurwa, nigdy. Fajnie. O, kurwa. <laughs>
A zabiłem go, ja jednego zabiłem.
Nie no, kurwa, Łukasz w ogóle nie ma mocnego pusha. Zwiększenie siły pchnięcia. Gdzie, kurwa? Nie działa to w ogóle, kurwa. On się przewrócił po prostu. Ja pierdolę po prostu, nie wiem, kurwa. Możemy jeszcze raz zacząć chyba, nie wiem. Jak nie wyjdzie, to możemy stąd wyjść i chuj. Kurwa, zjebana gra pierdolona. Jeszcze tak wyszedłem i specjalnie na plecy, że kurwa na pewno kogoś wyjebać. Gówno, kurwa, oczywiście. Jebany syf, kurwa, nie gra. O! Do tych nawet bez porażenia bym wypchnął. Teoretycznie.
Kulka nas też może.
Ta, ale tu się ustaw tak, żeby cię nie wypłanie. Gdzieś jakoś, nie wiem. Matriczek. No chodźcie bliżej, kurwa. No kogoś? Kula chyba? Czy nie?
Nie.
Nie, no mam chęć wyjść z tej gry. Aha, no. Już HP nie mam całego. No ta. Całe HP wyjebane. Ciemna strona jest zbalansowana. Idealnie wyszło znowu, ale nie, kurwa, nie wyleci i chuj, bo nie i chuj. Żyk. No, żyk. Jeszcze mnie może wyrzuć, kurwa, też w ogóle jedna, a to cztery.
No fajna zdolność Obi-Wana, nie? Nie zaatakujesz kuli, bo ona cię porazi, kurwa. No tak. Już mam tak dosyć tej gry i tej strony, kurwa. Jest tak zjebana, kurwa. Nic nie może działać, tam ci se lewy przycisk myszy i chuj, łatwa gra, kurwa. Ja pierdolę po prostu.
Zaraz napiszę Scarlet?
No wypadnij teraz. Nie, oczywiście, że nie.
Scarlet? Scarlet?
Tak on napisze.
Przypomnę, że to jest drugi i szósty level, tak?
Tak, tak. I poszli na pałę i se zajebali, nie? Tak o. I Wuder i te jego doskoki, kurwa, po 10 metrów. Ja nie mam żadnych takich nigdy, nigdy, kurwa, a on ma bez problemu. Jedne dwa dasze do przodu i atakuje jednego typa, ale nie, on jednym takim atakiem ma doskok po 500, kurwa, metrów. I chuj. Super ja, kurwa. Doskoki, kurwa, z pizdy zajebane, kurwa. Żyk.
Nie przejmujcie się dymem.
Super. Teraz chociaż może, tak? Super, po tylu latach, po tylu puszach, kurwa. No tak. Fajnie.
Super.
Czy chcesz tego Łukasza, czy nie?
Nie.
Spróbuj ich przyciągnąć pierwsi na ten środek tam, nie? Kurwa mać, no ja tą stronę. Bym był za tym, żeby związać ich tu walką i w pewnym momencie po prostu wejść im na plecy i jebnąć pusza, kurwa, i chuj.
Chęci ci nie brakło.
Srakoręce z tyłu stoi. Debil. Nie, najlepiej być blisko tego, ale nie podchodzę, kurwa, nic nie robią.
Miejcie się na baczności. Muszą być blisko. Żadnego niechlujstwa, jasne?
No fajny push. Ja pierdolę, kurwa, po prostu. Aha, no tak.
Poleciał.
Ten też. Mu w dupę, kurwa. Będzie tak spierdala tą mapę, tak? Mhm, tak, no oczywiście. Nie do trafienia, nie do zesrania, kurwa, tak, oczywiście.
Ten bojownik jest mistrzem ciemnej strony. Nadciągam!
No <laughs> kurwa, fajny push. Super push, kurwa, super zdolności. Będzie spierdalać jak taka małpa, kurwa, jebana. No nic nie działa, kurwa, run, run i chuj. I rzut kutasem, kurwa. Patrz, widzisz, że ja mam doskoki do niego po 10 metrów, widzisz to? Nie, ja robię atak i kurwa moja postać się nie rusza, kurwa, w ogóle, super. Dobra, mam to w dupie, kurwa, jebać go, wygraliśmy. Nie chce mi się, kurwa, tak łazić. Co kurwa, ja pierdolę.
Mądry Jedi powiedział mi kiedyś, nic nie dzieje się przypadkowo.
O tak, to jest piękne.
Że ty nie spadasz w ogóle z tej mojej głowy, to mnie zadziwia, kurwa, nie?
Zepchnijcie ich do obrony!
<laughs> A ten zdziwiony, co się dzieje, kurwa. <laughs> Ale nie spadasz, to mnie dziwi.
Ej, spróbuję walnąć dwójkę, jak będziesz w powietrzu, poczekaj.
No, a to nie zadziała chyba. O, aha, mnie odepchnęło. I ty
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> stanąłeś, kurwa, w powietrzu. A ty już tak idealnie stanąć teraz, że nie spada znowu. Ale spadniesz. Nie musisz, kurwa, jakoś centralnie, nie? Ciężko będzie trochę. Mówisz? O, chyba się udało. A masz jedynkę?
Mam.
Dawaj, jak ci się uda.
Ej, dobre. Jak połączyć umiejętności Kylo i Anakina w jedną?
<laughs> Tak.
Idź se tam, tak, tak. No, lol! On jebnął szarżę przeze mnie i dopiero potem tego trafiło, nie? Ciekawe.
Ale raki to.
A, to nie była jeszcze ta... Ja pierdolę, końcowa, kurwa, ale mi się chce. Żyk.
Jak zwykle ciasną stronę.
Tak jest.
Why are you scared 2v1?
<laughs> Wygraliśmy, nic nie musimy robić, kurwa.
Why are you scared?
On spierdala całą mapę tylko.
Ale on nie rozumieć. On już idiota.
No nie, nie, to za trudne do mózgowania, kurwa. Ojej, latająca pipa, której nic nie będziemy mogli zrobić przez 10 minut, kurwa. Nie, przepraszam, 5. <clears throat> Analne bukakę można tu zrobić w XD.
Tu się nie da wejść za daleko.
Panie, tu nie ma w ogóle, kurwa.
Tu można wejść, patrz.
XD. Fajne. Ty, tu się można tak przełazić, ja pierdolę.
Wyczuwam niebezpieczeństwo. Blisko!
Cicho, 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 cicho. Nas tu nie ma.
Ojej, jeszcze rakietki sobie pierdoli. Ojeju. No ile HP? Żyk. No i dostałem przez blok jeszcze, nie? Uderzenie, kurwa, tak, tak. Fajny push, super push, kurwa. Jezu, spierdalaj. Nie dogonisz go. No, na pewno. To fajny blok, super ten kurwa blok, zajebisty blok. Latająca pipa, kurwa. No Jezu, w pizdę se strzel. Nie do trafienia, bo se kurwa odskok zrobi, hehe. Fajny push, tak. Oczywiście, kurwa.
Pizdę se strzel. Zjebie, kurwa. No nie do trafienia, tak, tak, jeszcze pójść na pizdę z pizdy, kurwa, tak. Ta stara, kurwa. No nie masz HP. Ja pierdolę.
Ja idę tutaj, na górę.
Okej. Chodź, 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 chodź. Masz. Dało ci to?
Nie wiem. Chyba nie.
Super. Ta gra to jest tak zwany żart i chuj. Jest. Ameba. Nawet mnie kurwa trafić nie potrafi, to jest genialne, kurwa. Piu, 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 piu i chuj. Wydaje mi się, że żaba jest niższa od wszystkiego.
A dalej jeszcze.
Ciekawe, że na krzesło mogę wyjść, ty czekaj.
Możemy nawet iść tutaj sobie jeszcze radę.
Ty pa, pa. Żaba siedzi na krześle, jelo. Siedzi, kurwa, stoi. Kutas taki, kurwa.
Tu możemy sobie wejść.
Jelo, ciasno w chuj.
Jak to mają w dupie rej.
Oczywiście wziął tego frajera, jak nie ma Obi-Wana czy czegoś, że mu pusza wyjebać. Aż pedalskiego pusza żaby, który ma kurwa zasięg pół metra i chuj.
Jeden.
Jakieś pizda nam idzie od tyłu.
Boba tam próbował podejść.
A, cofnął się oczywiście od razu.
Ale się spłakał.
I co, i trzeba będzie wziąć strzelców, albo jednego minimum na ostatni ten, tak? Super. Zajebiście.
Nie wiem. Wydaje mi się, że oni to zmienią tym razem.
No może być, nie wiem.
Twoje życie cały czas tak wygląda?
Jak nie, to trzeba będzie na wyczekanie.
No nawet tego trafić nie mogę, kurwa. Genialne. Pierdolone podludzie. Nie wiem, czy się z żabą w ogóle da robić te. Chyba się da, nie? Kurwa, te ataki w plecy. Nie wiem. To wszystko jest pokraczne do bólu, kurwa. I te ataki trwają co godzinę, kurwa. Coś wspaniałego.
To wszystko jest tak inne.
Patrz na level po prostu, 14 i trzeci, nie?
To nie moje życie.
Mhm.
I my się z takim gównem męczymy. No zajebiście.
Czekaj, jeszcze ten. No i... Na moje to to samo wezmę.
Nie wiem, jak chcesz.
Może ją? Mhm, to samo. Tylko nie wiem, czy Leia to był najlepszy wybór, ale... Chodź te ciasne do góry, kurwa, gdzie to jest? Po lewo, nie?
Kurde, dalej jeszcze.
Sama to zrobię! Boba Fett! Uwaga na rakiety!
Debil. Ojeju, rakietki sobie jeszcze wypierdol. I nie, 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 żeby ten debil nie podchodził.
Chciałabym wiedzieć, z kim walczymy. Gdzieś niedaleko. Pośpieszcie się!
O Jezu, się blokuje jak taka pizda już, kurwa.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Łap to, kurwa. Dobra, czekaj.
Prawie, prawie!
Pamiętaj, że ty masz tarczę, gdzie możesz zmienić z tyłu tarczę pewnie.
Rakietka. Mogę, ale to wtedy, wiesz...
Jest jak ostrze.
Nie mogę sobie tak strzelać fajnie, nie?
Czuję ich.
Pilnuj tego zjeba, będę sobie tam do niego walił za chwilę. Oj, rakietki, ojeju.
Nie bądźcie lekkomyślni.
Dobra, muszę heal chyba. Mogłem, zjebałem, mogłem tę kartę na regenerację wziąć, a kurwa, build pod jebanych baterów, nie? Stój tam, czego się boisz?
Zajmę się tym!
To Sith! Podoba mi się.
O Jezu, jaki szyk. Masz.
Pole gotowe!
To jeszcze można tu wejść na tył, nie?
Musimy to załatwić siłą!
No co za gówno gameplay, kurwa, to jest, ja pierdolę, kurwa. Przecież jakby też niewiele chyba tu zmieni. Pizdę se strzel.
Mam nadzieję, że coś zapłaci.
No jeszcze mnie może zabij, kurwa, tak, oczywiście.
Chyba sobie poradzę!
Gdzie on jest? No kurwa, spierdoloj. Teraz wiemy, gdzie jest, więc może czekaj. No kurwa, akurat se rakiety jeszcze jak wyszedłem, tak? Super. Nie zdechnij.
Tarcza.
Gdzie jesteście?
Pizdę se strzel, kurwa, zjebie. Latająca ciota, kurwa. Nie no, Fina zaraz wezmę, kurwa, swoją botową zdolnością, bo mnie to wkurwia coś takiego. Będzie se tak uciekać i spierdolić i chować co chwilę, ojeju.
Przyjaciół.
Jebane cioty. No kurwa, ile czasu z takimi frajerami. Ja pierdolę, kurwa.
Aż bym wyszedł.
Tak? Dobra, skończmy to. Weź może Hana albo coś? Han i Leia albo co?
Co?
Nie wiem. Kurwa, nie zdążę oczywiście. <clears throat> I to samo, ta jest. I to samo, ta jest.
Ty.
Bez przerwy, kurwa, i chuj.
Tarczę dupnij gdzieś z tyłu. Tu.
Długo nie wytrzyma!
Kurwa, gówno. No kurwa, no i tak ładujesz jebany drugi tryb ognia, to co się dzieje? Gówno. Oj, ciota se wyleci z rakietami raz na rok. Pierdolony pedalstwo.
Nie należało z nami zadzierać.
Dobra.
Oczywiście on zdąży przelecieć i przeżyć, oczywiście.
Kończy się już. Dobra, stawię.
Może się gdzieś trzeba przestawić, kurwa.
Można iść w ogóle tam do tyłu, tam.
To albo na otwartą przestrzeń w ogóle, w pizdu.
No ale las może wypłynąć z tej tarczy.
No niby tak, nie wiem. Będziemy poleźli w ogóle, w końcu, kurwa, coś zrobili?
A, oni gdzieś poszli w ogóle.
Jak oceniasz nasze szanse?
Niemożliwe. No z lewej się tam da teraz iść, czekaj.
Da się, owszem.
Jasna strona, przypominam. Śmiesznie ona łazi, kurwa. Się rozpędza i te dupę i lata. I co? <laughs> Możemy się tam na prawą stronę przestawić, na tamte tunele.
Czekaj. Nie, możemy pójść.
To, co w tej grze się już dzieje, z jakimiś dwoma pizdami, kurwa, z gównolewlami się pocimy. Pizdę se, kurwa, strzel. Zjebie, kurwa.
To zdecydowanie zbyt proste.
Se pypy, kurwa, zrobi i chuj, super, kurwa, grać.
To nam kupi trochę czasu.
Pokaż ich na tej minimapie, po lewej są.
O, kurwa.
To Sith! Kto by przypuścił, że tak się to skończy?
Ja już mam chęć wyjść, kurwa, już mnie nudzi coś takiego, chuj. Przecież te pedały coś robiły, nie, kurwa. On będzie sobie podlatywał co 3 sekundy, kurwa, zwalnia rakietę i nara, kurwa, i chuj. W starych Battlefrontach dało się zbić takie coś, a tu jak w lesie, kurwa. Banal, w jedynce się dało.
Han, to nie działa!
Dawaj na pałę, dawaj, dawaj, mol. O, o, o. Kurwa, do dojebania jest, dobra, win. Łatwo. S. Debil. Temu też wyjebałem elegancko, kurwa.
To mi się nie podoba.
Debil. Ciasto. <clears throat>
Matka, ile wali się z jakimś low levelami.
Długo. Co?
Jakieś low level, kurna, spocone.
Tak, to jest najlepsze, kurwa. Super gra. Jasna strona. Pedały.